Hi, hello, witajcie moi drodzy w przygotowaniu do egzaminu, czyli w naszej serii Exam Expert. Dziś ponownie będziemy najpierw uczyć się na czterech pierwszych przykładach, a potem poproszę Was o analogiczne zrobienie czterech następnych. Ok? Well, so let's begin. I hope they will lose this game. We are much better than them. W tym zdaniu mieliśmy przymiotnik good. Good jest przymiotnikiem, który jest stopniowany nieregularnie, czyli mamy stopień równy good, potem wyższy better i najwyższy the best. Innym ciekawym i często występującym na egzaminach przymiotnikiem, też nieregularnym oczywiście, jest bad. Bad, worse, the worst. I dopisałam Wam jeszcze jeden, far, far, farther, further, the farthest, the furthest. Okay? The second sentence. Wow, Susie, you're good. When did you start playing tennis? To zdanie napisaliśmy w czasie past simple. Zwykłe zdanie w czasie past simple tworzymy, dopisując ed do czasownika lub wpisując drugą formę nieregularnego czasownika. W pytaniu należało użyć did, bo tak tworzymy pytania w tym czasie. Wtedy tej końcówki ed lub tej drugiej formy już nie wpisujemy. Czasownik będzie w najprostszej formie. Popatrzmy na dwa przykłady. Did you watch? Did she go? Albo troszkę dłuższe pytanie ze słowem pytającym na początku. What did you watch? Where did she go? Okay? Sentence number three. Remember that plastic and paper should be recycled by everybody in this flat. W tym zdaniu mieliśmy stronę bierną z czasownikiem modalnym. Czasownikiem modalnym jest should oczywiście. Po nim należało wpisać czasownik to be w najprostszej formie i czasownik recycle w trzeciej formie. Stąd powstało should be recycled. Dodałam Wam jeden jeszcze przykład z should, should be done. Albo z innym czasownikiem, na przykład możecie się spotkać z taką stroną bierną can be delivered. Na przykład letters can be delivered. Must be taken, na przykład your copybooks must be taken. Albo will be built. A bridge will be built. Okay?
Sentence number four. Can you turn the volume down? I cannot stand listening to that horrible music. W tym zdaniu mieliśmy ciekawe wyrażenie I cannot stand. Ono znaczy nie znoszę, nie cierpię. Może się ono łączyć z rzeczownikiem I cannot stand something albo z czasownikiem z końcówką ing. I cannot stand doing something. Okay? Popatrzmy na przykład. I cannot stand fish oil. Fish oil to tran. I cannot stand drinking fish oil. Na egzaminach najczęściej należy wpisać czasownik po tym wyrażeniu i pamiętajcie, żeby po I cannot stand wpisać czasownik z końcówką ing. Okay? Well, are you ready now for the test? So let's check. The weather today is a lot worse than it was yesterday. W tym zdaniu pojawił nam się przymiotnik bad, a właściwie jego stopień wyższy worse. Okay? Dodałam Wam też informację na temat tak zwanych intensyfikatorów. To są te słówka, które znaczą a bit, a little, czyli trochę, albo a lot, much, czyli dużo. Okay? So the weather today is a lot worse znaczy dzisiejsza pogoda jest dużo gorsza than it was yesterday, niż ta, która była wczoraj. Okay? Sentence number six. What time did she finish her extra lessons last Friday? W tym zdaniu, mam nadzieję, dobrze zbudowaliście pytanie. Wstawiliście operator did, bo to jest zdanie past, w past simple. W tym zdaniu było oczywiście jeszcze słowo kluczowe last Friday i o słowach kluczowych chciałabym jeszcze parę zdań powiedzieć. Wypisałam Wam charakterystyczne słowa kluczowe, takie jak yesterday, last na przykład week, last month, last Sunday, albo ago, two days ago, five years ago na przykład. Jeżeli zobaczycie takie słowa w zdaniu, to bardzo prawdopodobne, że zdanie należy napisać w czasie past simple. Ok? Sentence number seven. After this meeting, all the chairs should be taken to the library. Ponownie mamy tutaj czasownik modalny i stronę bierną.
W stronie biernej czasownik jest w trzeciej formie i tutaj kolejna taka nasza rymowanka, żeby zapamiętać te czasowniki nieregularne. Zwróćcie uwagę na pisownię i na wymowę. Blow, blew, blown, fly, flew, flown, grow, grew, grown i throw, threw, thrown. Okay? One się troszkę rymują, no i pisownia jest bardzo zbliżona w pewnych fragmentach. Okay? Sentence number eight. My friends cannot stand waiting for their exam results. Ponownie wyrażenie cannot stand z czasownikiem wait i końcówką ing. I dopisałam Wam jeszcze jedno zdanie ze słówkiem kłopotliwym w wymowie. I cannot stand waiting in a long queue. Queue oznacza kolejkę. Okay? Czyli nie znoszę czekania w długiej kolejce. I cannot stand waiting in a long queue. Okay? Well, thanks for watching. Bye bye.